Jeżeli szukasz wiedzy i porad, a nie reklamy, to posłuchaj. Co oznacza sytuacja w soi, gdy mamy jednocześnie rośliny takie i takie w ramach jednej odmiany? Dlaczego nieprawdą jest, że jest jedna dopuszczalna wilgotność magazynowania nasion soi? Jaką korzyść ma taka uprawa stanowiska po rzepaku pod zboża ozime? Kiedy takich pól nie powinniśmy wapnować przed siewem zboża? Dlaczego na tym samym polu poplony wyglądają tak ładnie i tak słabo? I co jest przyczyną tego fioletowego zabarwienia? Jak planować płodozmian po kukurydzy, gdzie już dzisiaj widzimy tak ogromne uszkodzenia po omacnicy? Dlaczego pojawiają się głosy z rynku, że niektóre firmy będą zrywały kontrakty na kukurydzę mokrą? Czym pryskać chwościka, kiedy do wykopków mamy ponad miesiąc i mamy już takie liście na polu? O czym świadczy tak dziwnie wyrośnięty rzepak? Jak pogodzić kolejność zabiegów, kiedy mamy jednocześnie do zrobienia jednoliścienne, regulację, grzybówkę i skracanie oraz dwuliścienne? Kiedy przy niedoborach wody rzucić siarkę, magnez i azot na taki rzepak? Dlaczego takie poplony powinny być już kasowane? Dlaczego nie powinny być trzymane? I dlaczego to w tym momencie zaczyna być szkodliwe w poplonach? Jak podejść w suszy do doglebówki na chwasty w zbożach i czy na pewno możemy opóźniać terminy siewu od tak? Co może być z takiego rzepaku, który ma fazę liścieni na koniec września? Jak ustalić, kiedy konieczne jest dawanie azotu pod zboża ozime? Jak to policzyć? Jak podnieść zimowanie takiej koniczyny, która była zebrana na ziarno? Odpowiedzi na te pytanie znajdziesz w najnowszej szybkiej poradzie w aplikacji mobilnej o nazwie Hektar Wiedzy. Przypominam, jeżeli nie będzie tam odpowiedzi na Twoje pytanie, to je po prostu zadaj pod tą poradą. Odpisuję wszystkim rolnikom w Polsce, którzy zadają mi pytania. Zadają pytania dodając zdjęcia, zadają pytania o chwasty, o określone produkty, o to, co kupić, czego nie kupić. Dlaczego? Bo ja zajmuję się agronomią. To teraz proszę popatrzcie, jak macie już swój sensor, niezależnie od tego, czy macie go używając telefonu czy tabletu, to w taki sposób sprawdzamy, czy jest zrobiona aktualizacja, bo niektóre urządzenia samodzielnie pobierały aktualizację aplikacji, czy nie. Jeżeli nie, to w taki sposób dokładnie uruchamiamy tą wersję najnowszą, żeby mieć tą funkcję. Wchodzę w sklep Google Play na urządzeniu, na którym miałem zainstalowaną aplikację do sensora. Wyszukuję aplikację, czyli lupka, mam. I teraz, jeżeli przy Hektar Sensor widzicie klawisz aktualizuj, to znaczy, że nie macie najnowszej wersji aplikacji. Klikam i teraz się to pobierze. Jeżeli ten klawisz u Was nie istnieje, ale istnieje już klawisz o nazwie otwórz, to znaczy, że w tle automatycznie pobrała Wam się aktualizacja. I to też nie jest nic złego, bo to znaczy, że macie już najnowszą wersję.
Zobaczcie. Klawisz otwórz pokazuje, że ja już mam aktualizację. I to właśnie każdy z Was musi zrobić, z tych, którzy macie sensor. Gdy uruchomicie najnowszą wersję aplikacji, pojawi Wam się taki komunikat, że jest nowa funkcjonalność. Aby rozpocząć pracę z tą funkcjonalnością, oczywiście proszę Was, żebyście na początku sami popróbowali ze wskazówkami, które są w aplikacji, ale ogólnie wchodzi się w to w następującą, w następujący sposób. Wchodzę w analizę gleby, wchodzę w napraw P H i na dole pojawia się start nawożenia. Tu dalej proszę zobaczycie, jakie są metody. Są trzy metody do tego procesu i w tym momencie jest to pierwszy na świecie asystent wapnowania, funkcja AutoWap, gdzie daje każdemu z Was, niezależnie od tego, jaki macie rozrzutnik do wapna, czy to jest stary piast, czy to jest rozsiewacz do nawozów, czy to jest y, tak naprawdę zwykły rozrzutnik do obornika. Tak samo niezależnie od tego, jaki macie ciągnik, ta funkcja od tego momentu po prostu już działa.